Ryzyko konfliktu na Ukrainie już wpłynęło na rynki kapitałowe i spowodowało załamanie akcji rosyjskich w końcówce ubiegłego roku i na początku tego. Ten dołek już został osiągnięty, w tym momencie rynek rosyjski zawraca, co traktujemy jako sygnał, że nasza teza o tym, że do prawdziwego konfliktu zbrojnego na Ukrainie nie dojdzie, jest prawdziwa. Oczywiście nie można wykluczyć jakiejś formy hybrydowego konfliktu, natomiast wydaje nam się, że Rosja nie ma naprawdę żadnego interesu w tym, żeby spowodować amerykańskie i europejskie sankcje. Z drugiej strony oczywiście konflikt miałby poważne konsekwencje na przykład dla cen ropy, które już biją swoje wieloletnie rekordy. W sytuacji takiej, gdzie państwa rozwinięte walczą z najwyższą od dwóch czy trzech dekad, czy czterech w niektórych przypadkach inflacją, no jest to potencjalnie bardzo poważny problem. Trzecia rzecz, na którą bym zwrócił uwagę, jest to, że zima się skończy i wraz z tym, jak zmaleje popyt na gaz ziemny, bardzo silna karta przetargowa, którą mają w ręku Rosjanie, straci sporo ze swojej wartości. Dlatego my uważamy, że do, dojdzie do deeskalacji na granicy rosyjsko-ukraińskiej, no tylko że ona będzie stopniowa i zapewne przeciągnięta w czasie, tak żeby obie strony mogły zachować twarz, żeby Joe Biden mógł ogłosić, że zapobiegł wojnie, a Władimir Putin ogłosić, że uzyskał ustępstwa od NATO. My od mniej więcej dwóch, trzech tygodni wypowiadamy się pozytywnie o akcjach rosyjskich, które były niezwykle tanie na tle wszystkich globalnych rynków akcji w dołku. Obecnie już trochę podrożały, natomiast wciąż wydają nam się atrakcyjną inwestycją, nawet pomimo tego ryzyka krótkoterminowego. Co więcej, spodziewamy się, że deeskalacja konfliktu doprowadzi do ponownego zainteresowania akcjami polskimi, które po świetnym starcie roku mają za sobą trudniejsze ostatnie dwa czy trzy tygodnie. Patrząc po tym, jak zachowywały się indeksy amerykańskie podczas poprzedniego ataku Rosji na Ukrainę, jest to temat, który na rynek amerykański miałby wpływ zapewne co najwyżej dwu-, trzydniowy.